Dawid, pokaż się. Nie bierz telefonu, bo teraz motylki będą przelatywać.
Na mnie siedzi?
Nie, ale będzie przelatywać.
Usiadł na mnie chyba na plecach. Mamo, usiadł?
Nie. Tak tu gorąco, że zaraz chyba padniemy.
Not lonely on the side. Mama! Zobacz, tu są ko...
Nie zrobiła.
Pani usiadło! Na spodniach. Przed chwilą. Ten fioletowo-żółty. Motylinek!
Nie dotykamy motylków, ale nawet jakieś śliczne, co?
Ale mama, na tego uważaj z boku, bo zobacz, on ma już potargane skrzydło.
Skrzydełka. Boże, kto ci potargał skrzydełka?
Ale ci się łapa trzęsie.
Boję się, że mu krzywdę zrobię.
Nie.
A, patrz motylki, śliczne pięknie.
Motylinek! O kurde, jaki tu jest mały jeszcze.
Jaki piękny ten jest, zobacz, jaki piękny
Mama, ale chodź, zobacz kokony! Kokony!
Chciałem zobaczyć, jak...
Mama, zobacz, tu są kokony!
Miesięcy. A motyl żyje bardzo króciutko, bo niektóre kilka godzin, kilka dni, a takie maksimum jej życia to są dwa, może trzy tygodnie. Sobie się troszkę w tą stronę.
O, kaktus. Na Fidze by usiadł! Na Fidze głowie usiadł!
Nie usiadł.
Usiadł! Mama, tu jest ładny! Mamusiu! Hej, motylinku!
Ona nic nie zrobi.
Nie bój się!
Nie zrobi.
O Jezu! Usiadł mi prawie tu! Mama, on mnie usiadł. Mama, mama. Mamo! Mamo, bo motyl mi przez chwilę na czole usiadł.
Naprawdę?
Mama! Na fizę usiadł!
No widzę? A zrobiłeś zdjęcie?
Tak, przed chwilą.
Jaki piękny. Gdzie jest?
Tu jest! Usiadł na moim aparacie przed chwilą.
Fajnie. Jaki cudowny. Nie boi się.
No, słuchajcie, widzicie?
Jezu!
Ale nie ruszajcie się, żebyście go nie zdeptali.
Żeby go nie...
Dawidku, żeby go nie zdeptać, bo on się teraz, wiesz, bardzo rusza. Figa.
Zawału można dostać.
Uważajcie na niego, bo żeby on bardzo ten, porusza się bardzo.
Na moim...
Super, Dawid, wisi ci na telefonie.
No.
<laughs> Ale super!
Zrób zdjęcie.
Nie, nie!
Nie zostaw chłopczykowi.
Pięknie!
Zrób zdjęcie, mysza.
Brawo! O, super!
Nie!
Dawid, jaki on fajny jest, bo on jest taki widać.
Teraz musi sobie pojeść.
Figa?
Podoba mu się.
Ale super, Dawid. Mam nadzieję, że ci wyszło to zdjęcie.
Jezu, dopadł mnie motyl z tyłu przed chwilą.
Ci wyszło.
Pije sobie. Rozkłada skrzydełka.
Nie wiem, czy się zrobiło. Nie widzę tego zdjęcia, Dawid.
Tutaj nie dotykać.
Dawid, nie dotykaj moje. A on sobie na telefonie sam usiada. On
Sam mi usiadł przed chwilą.
No, dotknąłeś go telefonem, widziałem.
sobie sam siada, Dawid.
Jezu!
Spokojnie. Żeby ci jeszcze raz usiadł, to ci zrobię zdjęcie. Ci jeszcze raz usiądzie.
O, ale go już nie ma.
To sam? Nie.
Nie ma go. Poleciał gdzieś. To ten!
No.
To on!
Tylko niech ci siądzie.
Mamo, zobacz!
Co?
Tu siedzi.
Zdjęcia. Nie widzę tego zdjęcia, jak motyl siedział.
Nie, pewno nie zrobiła.
To jeszcze raz.
Nie mogę.
Próbuj.
Spociłem się cały.
Jak usiądzie tutaj, to on wstaje. No i co, nie da się? Nie ma tego motyla już?
No. Przykro mi. Co? Przykro mi. Mama tutaj!
No to próbuj. I ci siądzie na telefon.
Motylku!
Na, nie dotykaj go rączkami, ale niech siądzie na telefon.
Motylku! A, chyba już sobie odpoczywa.
Dawid, weź sobie nasmaruj telefon z wierzchu tym, tym preparatem.
Chyba sobie żartuję.
Delikatnie.
Nie, żartuję sobie, żeby mi się później telefon kleił.
Mówię ci. Ten, ten, nie, wymyjesz w domu.
Nie chcę. Mówię, nie chcę. Usiadł mi! Na ręce!
Gdzie?
Przed chwilą.
Uważaj, nie zdeptaj go.
Nie zdeptam. Jezu!
Nie zdeptaj go.
Jezu! Nie krąż tak nad mną, bo cię zdeptam!
No.
Rób. Zrobiłaś?
Jeszcze nie.
Już?
Poleciał?
Już?
Poczekaj.
Już?
Tak. A nie, nie zdepuj go.
O kurde.
Chodź sobie z nim powolutku, tylko nie dotykaj go.
Ej.
Nie dotykaj tylko.
Jezu, teraz się przyczepi.
On sobie będzie chodził. Chodź.
No, tylko że teraz mi usiadł i nie chce siąść.
Tak, maluszku.
Nie dotykaj go.
Nie dotykamy, ale musisz odpłynąć powolutku.
No nie ruszaj się, usiadłby na tobie.
Nie chcę zrobić. Chodź.
O Matko Boża.
Jak będziemy wychodzić, musimy go zostawić.
Ale odczep ode mnie.
Poczekaj, niech chodzi. Ojejku, widzi pani zrobi szybciutko ten? Tak, całego, całą mnie. Nie zdążyła pani? Jak? Tak? Super, dziękuję.
Mamo, trzeba go.
Czemu?
No ale kurde, jak tu...
Se siedzi.
Tu będzie siedział.
To trzeba jakimś listkiem, żeby nie dotykać. Chodź, kochanie. O, poleciał już. Żeby nie dotykać rączkami, bo byśmy musieli krzywdę.
Bo kurde by... Bo by siedział przed, przed chwilą na kolanie.
Ja mam do pani takie pytanie. Dlaczego pani niszczy rośliny?
Chciałam tylko, żeby motyla, bo mi się przyczepił.
Ale dlaczego pani niszczy rośliny? To są pani rośliny, żeby je niszczyć.
No to jak ja miałabym to zrobić, żeby, żeby motyla ściągnąć z niego?
Poproszę kogoś, ale nie niszczyć rośliny.
No dobra, następne, bo już mi się przyczepił do spodni.
Nie jest pani u siebie.
Nie chcieliśmy mu dotykać.
Mama, złote rybki.
Mhm.
Złote rybki. Ale fajnie.
Tutaj, wiesz?
Nie wiem, czy już nie mogę, bo ja już mam całą mokrą bluzę.
Dobra, zostaw na razie. Za chwilę będziemy wychodzić. Trzymaj, bo zerwała mi się ta bransoleta.
O, zobacz, ile tam jest tych motylków.
Gdzie?
Tam.
O, lata, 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 lata. Czy usiądzie? Hmm. Motylki latają. To siedzi ten, co to wcześniej mi usiadł na aparacie. To on. To on. Figunia. Fajne?
Gdzie? Koło i wrócimy tu. Jest.
Rozłożył skrzydełka.
Mhm. To jest tamten, ten, ten fioletowy.
Tak, jest on.
Nie dotykaj go.
A tu jest ten niebieski. Niebieskie! Mama, tu jest ten niebieski.
Mhm.
Tylko że się zrobił szary.
Nie, bo jak zamyka skrzydełka, to już nie są takie piękne. No?
Nie, po prostu to jest niebieski, tylko zrobił się szary. Bo nie ma światła. Dlaczego ćmy la lecą do światła? <gasps> Siedzi! Może linek?
Tutaj znajdują się takie malutkie.
Mama, siedzi coś mi tu?
Gdzie?
Na plecach.
Nie.
Następnie jest
A żółw będzie taki motyl jak tu?
Tak, dokładnie taki. Gdy ona już urośnie i zapełni cały swój brzuch, przeobrazi się w poczwarkę bądź kokon. Zapraszam do naszych.
Chodź, Dawid, chodź, Dusia. Z pieskiem można, nawet nie wiedzieliśmy. Też byśmy wzięli tą naszą rzecz.
Begi Norwegii.
Boże, gorąco.
Ja chcę już wyjść.
Poczekaj jeszcze. Co, jak wyjdziesz, to już nie wejdziesz.
Na Chloe.
Patrz, to jest inny jeszcze jeden.
Na Chloe. Chloe. Co to są za... Mama, to są motyle jaja.
Ale zostaw, nie ruszę.
Motyle jajka. Będą z tego larwy. O kurde.
Mama, zobacz, jak on ładnie wygląda pod światłem. U mnie wygląda na aparacie, jakby był pomarańczowy.
No. Czekaj, nie ruszaj się!
Mam ćputkę.
Nie ruszaj się! O! Nie ruszaj się!
Jezu.
Ja siedzi się na bluzie.
Już?
No siedzi.
To weź go strzep.
A po co? Idź sobie! On sobie sam odfrunie. Nie dotykaj go. Nie dotykaj go, niech sobie idź do przodu, nie dotykaj go.
Gdzie on jest?
On sam odfrunie.
Nie.
Zostaw. Sam odfrunie.
No nie chcę.
Sam sobie odfrunie.
Weź go tym listkiem zdejmij.
No dobrze leży dzisiaj.
No zejdź.
Dawidek! No zostaw go, niech sobie schodzi na twojej bluzie.
No bo zejdź.
No bo ja już ci powiedziałam.
Hmm.
Fajnie, siedzi sobie u ciebie motyl na tym. Chciałam, żeby tak u mnie usiadł, ale poradził się. Dobra, jak fajnie.
Ale mama, zdejmij go i połóż na fidze.
Dawid nic ci nie zrobi ten motyl. On ci nic nie zrobi.
Proszę, zdejmij go.
Idź sobie normalnie spaceruj te jak ten, on sobie sam odfrunie.
Matko, siedzi mi motyl na bluzie.
Zobacz, fajnie sobie siedzi u ciebie. Nie dotykaj go do tyłu, on sobie sam odfrunie. Super! Idź normalnie. Nie dotykaj, bo zrobisz mu krzywdę. Super, Dawid.
U mnie siedzi na bluzie.
O, i pani siedzi na tym, na, na ręce.
Hmm?
No, chodź do mnie na moment. No chodź.
Mama, weź go tym listkiem. No ale proszę.
On niech sobie siedzi.
No nie chcę.
Czemu? Tak. Czemu nie chciałeś, żeby siedział?
No czemu do mnie wrócił?
Super! Ja się cieszę. Dawidku, no super.
No nie, ten, ten motyl jest jakiś upierdliwy.
Nie dotykaj motyla, on sobie sam odfrunie. On byś mu krzywdę zrobił.
No to to zróbmy zdjęcie.
Ale Dawidku, nic się nie dzieje, zobacz, sam sobie odfrunął, widzisz? Chciał i odfrunął.
Jaki upierdliwy motyl.
Nie jest upierdliwy, tylko chciał sobie odpocząć.
Mm.
Ona nic nie zrobi. Ona jest bardzo łagodna. A, ściska. To nie, to ściska. Ściskać nie wolno, wiesz, ona jest bardzo łagodna.
Nie! Mama, może już idźmy.
Poczekaj jeszcze chwilę, zaraz pójdziemy. Nic się nie dzieje. Nie dotykaj motylków, one sobie same odpływają. Nic się nie dzieje.
Pani sześćdziesiąt dwa.
Ciebie te motyle kochają. Leci jeden z głowy zleci.
Mama! On składa jaja.
Nie składa.
Składa. Nie widzisz? On składa jaja, mamo.
Dawidek, zrób mi zdjęcie jeszcze.
Pa widzowie, cześć. W następnym odcinku będzie jak poradzę sobie w grze Original War.